Witam wszystkich na moim kanale. Drugi dzień łowienia. Pierwszy dzień nie został niestety nagrany, macie tam jakieś przebitki, zresztą zaraz wam poopowiadam. Przyjechaliśmy na łowisko około 12. 31 plus, uroczysko karpiowe, Ligota na Śląsku. No i tak, łowimy na około 120 metrach. W sumie każdy zestaw tak był od wczoraj. 120 metrów mniej więcej na 6 wędek. 120, 110, 130 plus minus. Dwa brania, inaczej, dwie wędki łowią. Jedna moja wędka, jedna wędka mojego kolegi Mirka, która aktualnie w namiocie siedzi. I w sumie myśleliśmy, że przez noc coś się wydarzy, coś więcej, jakieś no, większa częstotliwość brań. A tu niestety cisza, więc mieliśmy jednego karpia, którego właśnie widzicie, i drugiego karpia, którego widzicie tutaj. W międzyczasie przewinął się lin i nad ranem u mnie był sandacz. Sandacz na dwie jaskrawe kuleczki, więc może dlatego uderzył, pomyślał, że jakaś, jak to te sztuczne przynęty spinningowe. Dzisiaj trochę zmieniliśmy taktykę. Oczywiście tamte dwie wędki, na których było branie, zostawiliśmy tak jak jest. Tak jak już mówiłem, zwycięskiego składu i taktyki się nie zmienia, więc te dwie wędki, jedna u mnie, jedna u Mirka, zostają. Ale skrajne nasze wędki powędrowały trochę inaczej. Jedna trochę dalej, druga trochę bliżej i tak samo jest też u Mirka, trochę inne przynęty. Jedna skrajna wędka moja na przykład jest zasypana tylko słodką zanętą i na słodko też jest na końcu dwie kulki truskawkowe. Zobaczymy. No ponoć nasz cały brzeg tutaj aktualnie w dzień nie łowi. Druga strona łapie. 9-10 sztuk podobno na jednym stanowisku w jeden dzień, to jest bardzo fajny wynik. No ale co? Jest ok i tak jak na pierwszy wieczór dwie ładne ryby plus Mirek miał też fajną rybę na wędce, ale się spięła. Do tego jakiś tam sandacz, lin, więc jest ok. Nie jest źle. Czekamy, wiatr cały czas wieje od północy. Cały czas jednostajnie. No niby nam tu zaciąga tą wodę ciepłą, ale nic to nie daje. Czekamy na noc. Jeżeli coś się tylko wydarzy, to będzie update. No i co? Patrzcie na przebitki.
Taka ciekawostka. 7 rano budzik. Branie do brzegu delikatne. Po chwili zacinka delikatna. Lekko idzie, ale dosyć żwawo. A pod brzegiem zaczęła się awantura, jak to przy drapieżnikach, nie? I taki przyłów na uroczysku. Sandacz myślę, że ma koło, nie wiem, 80 cm. Myślę, że będzie miał spokojnie. Taka piękna ryba. Wraca do wody oczywiście. Niech cieszy spinningistów dalej. Lepiej? 16 200.
16 200.
16 200. Jest pierwsza ryba tej nocy. Jedziemy dalej. No i co? Jest pierwsza nocka. Jest pierwszy uroczyskowy karp. 16 200. Fajna walka. Delikatne branie. Uff, czekamy na więcej. Jedna spinka u Mirka była już wcześniej. Przypuszczam, że był taki sam konik, jak nie większy. Taka ryba. Piękny ogon też. Jedzie do wody. Pierwszy. O, nie dałem rady już. <laughs> Jedzie do wody. Miał być bujny.
No ładnie. Jak na wyciągnięcie rękami, to jest okej. Dobra. Powiem wam, że nigdy nie przeżyłem takiego holu. Przycinka ryby, odjazd znowu do brzegu. I żyłka ucina się zaraz przy szczytówce wędki. No to co? Nie myślimy nic. Mirek mówi, łapaj za żyłkę. No i wyciągnąłem amura po prostu rękami do samego brzegu. 12,5 kilo. Wraca do wody, bo troszkę już się zmęczył. Wracaj! Siema. Trzecia doba. Czwartek, piątek, sobotę mamy. Rano mój amur. Wcześniej przed amurem jedna spinka. Wywiezione wszystkie nowe zestawy. Czekamy. W końcu pierwszy dzień odmienił się wiatr. W końcu wieje nam wiatr. Ściąga całą wodę z tamtego miejsca, czyli z zatoki, spod rybaczówki, ściąga w naszą stronę. Może się odmienić, że będziemy mieć w końcu brania. No ale wiecie, jak to jest na uroczysku. No. Albo łowisz przez całe 3 dni, albo sporadycznie jak ta ryba przepływa, no bo mają te swoje rundki. Wtedy weźmie jeden karp i później cały dzień możesz siedzieć i nic nie złowić. No ja łowię tylko na jedną przynętę. Dwa cytrusy małe, dwunasteczki, waftersy, żadne popki. Dwa cytrusy różowe, na to miałem lina, sandacza, karpia i amura. 4 rodzaje ryb. Jeszcze tylko się śmieję tu do kolegi Mirka, że jeszcze jesiotr i chyba mam komplet na uroczysku, więc <laughs> zobaczymy, jak będzie jesiotr, to wygrałem pokera. No nic, byłem tu zapytać sąsiadów. Zero. Więc i tak dobrze u nas, że coś się dzieje. Oni w ogóle bez pika. Wracamy na stanowisko. O, już wam pokażę. Tak to wygląda. Mirek siedzi i czeka. No nic, jesteśmy dobrej myśli. Czekamy. Strzała.
Idę jeszcze na szybką relację do chłopaków tu obok na mega stanowisko 32, bo sygnalizatory słychać cały czas od rana, więc zaraz wam zdam relację co i jak. Szybki spacer do Biedronki, kilometr drogi od łowiska, więc można na nóżkach spokojnie. Jak coś potrzebujecie sobie kupić, nie wiem, jakieś na kolację, jedzenie czy zimnego, coś do picia. 10 minut marszu od naszego akurat stanowiska, no bo wiadomo, jak siedzicie gdzieś przy rybaczówce, no to trzeba doliczyć kolejne 10. Ale jest ok. Można sobie akurat zwiedzić okolice łowiska. Dużo wody w ogóle dookoła łowiska mają takie, nie wiem, paryje ze strumykami. Ale ogólnie, wracając, byłem tam u naszych sąsiadów na 32. 30 ryb mają, więc troszeczkę no więcej niż my, ale no umówmy się, to jest stanowisko typowo łowne w tym okresie. No, co jest ciekawe, to łowią wszystko na orzecha tygrysiego. No, Mirek też akurat wywiózł na orzecha tygrysiego i miał branie po 10 minutach. No ale później znowu ta wędka siedziała 10 godzin w wodzie i było bez brania, więc zobaczymy. Przewiozłem teraz lewą wędkę, pokażę wam jak wrócę. Pod same trzciny, jakieś 30 metrów od brzegu. Cały czas spławy od czwartku są w tym miejscu. Mam nadzieję, że może coś tam wyhaczę. Pozdrawiam. No i co, słuchajcie, tak jak teraz oglądacie te przebitki z drona. Ja już jestem w domu, nagrywam zakończenie. To już będzie tradycją, że nagrywam zakończenie właśnie w domu. No słuchajcie, dorwała nas taka ulewa ostatniego poranka, że nie myśleliśmy o niczym innym, tylko zwinąć sprzęt i jechać jak najszybciej w stronę domu. Ogólnie wyjazd oceniam na bardzo udany. Może nie było bardzo dużo ryb, ale były to zróżnicowane <laughs> ryby, sandacz, amur, karp, lin. Do tego jeszcze Mirek też połapał bardzo ładne karpie. Następnym razem będziemy tam w dużo lepszym terminie. W świetnym terminie, zobaczycie. W świetnym stanowisku. No ale tak, wydaje mi się, że to, co zaplanowaliśmy sobie, to się udało. I co? Zapraszam Was do oglądania. Aha, słuchajcie, jeżeli ktoś z Was potrzebuje sobie kupić jakiś sprzęt wędkarski, zapraszam z moim kodem Jedziemy na ryby. Macie 5% rabatu na cały asortyment w sklepie wędkarskim.pl. Więc jeżeli potrzebujecie, nie wiem, ubrania, których używam na filmach, wędki, Spożywkę czy cokolwiek wędkarskiego, zapraszam na tą stronę jeszcze raz, sklep wędkarski.pl. Jedziemy na ryby, 5% na cały asortyment. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Hej!